Witam na moim kanale. Zbliżają się święta, moja choinka już ubrana, a dla Was przygotowałam przepis na coś słodkiego, co będziecie mogli położyć na Waszym świątecznym stole. Także zapraszam na pieczenie jabłecznika.
Kochani, jabłecznik rozpoczynamy od zrobienia ciasta kruchego. Także potrzebujemy mniej więcej pięćset gramów mąki. Ja już sobie od razu ją tutaj przesieję. Widzicie? Równo pięćset. Teraz wystarczy tylko to przesiać. Ja używam mąki pszennej. Dobrze, następnym elementem jest dodanie dwóch łyżeczek proszku do pieczenia. Ja już tu sobie przygotowałam. Przygotowałam również sto gramów cukru pudru. Do naszej masy dodajemy teraz pięć żółtek, a następnie dodajemy trzysta gramów zimnego masła. Jak widzicie, skroiłam to w taką kostkę, żeby mi było łatwiej ugniatać. Musimy dosyć szybko to zagnieść, żeby masło pod wpływem ciepła naszych dłoni za bardzo nie zmieniło swojej konsystencji. Chwilę to potrwa. Zagniećcie ciasto na zwartą kulę. Dobrze, kochani, ciasto już jest w miarę zwarte. Tu na chwilę odstawiłam sobie dwa kawałki go. Do tej części ciasta dodaję kakao, ponieważ chciałabym, żeby jedna z moich kruszonek była kakaowa.
Jak widzicie, kochani, po ugniataniu ciasta mam trzy kule. Ta kakaowa będzie służyła jako spód, dlatego zrobiłam ją taką największą, żeby była taką solidną podstawą dla jabłek i tej kruszonki, która będzie na górze. I te dwie jasne kule wsadzamy do zamrażarnika na co najmniej dwie godziny, a tą ciemną kulę wsadzamy do lodówki.
Do przygotowania naszego ciasta. Kurwa, przestań! Łukasz, no wejdź, bo tu jest record. No wejdź. No wejdź.
Do przygotowania naszego kurwa zajebistego fuj ciasta będę używała pięciu jabłek. Oto teraz.
To jest dwanaście jabłek.
No. A co ma, co, co będę mówiła? Co? Weź, a weź zapauzuj i zapisz, co muszę powiedzieć i ja ci
Nie, no idź!
Do warstwy jabłkowej w moim Do warstwy jabłkowej w moim cieście wykorzystam dwanaście jabłek, które wcześniej obra-, obrałam i starłam na tarce. Teraz przełożymy to do garnka. Dodamy około stu gram cukru, ponieważ moje jabłka są bardzo słodkie. Wykorzystam również sok z limonki i sok z całej cytryny. Wstawię teraz garnek na średni ogień i będziemy prażyć jabłka, dopóki woda nie odparuje. Po kolejnych kilkunastu minutach mus jabłkowy wygląda tak. I myślę, że jest gotowy, żeby go odstawić na zewnątrz, żeby mógł trochę ochłonąć. Ochłonąć? Ochłonąć? <laughs> Przestudzić się, no. Ponieważ tak długo go tu męczyłam, bo jak położymy pierwszą warstwę ciasta, a mus będzie za mokry, to ciasto może wyjść zakalcowe, także Idę je wynieść na zewnątrz. Minęły około dwie godziny, od kiedy kule były wsadzone do lodówki i zamrażarki. Jak widzicie, każdą z nich osobno już starłam. I zaczniemy robić warstwy naszego jabłecznika. Także pierwsza warstwa będzie ta kakaowa. Starajcie się rozkładać to równomiernie. Postanowiłam, że nie zużyję tej całej kakaowej, tylko na spód, tylko ją sobie tam poprzeplatam później, także resztę na potem i weźmiemy trochę z tego jaśniejszego. Mus jabłkowy był około czterdzieści minut na zewnątrz, także ostygł. Dobrze. Lekko, leciuteńko to uklepiemy. Ok. Tak, żeby jakichś dziureczek za bardzo nie było. I przechodzimy do musu. Ja sobie go tylko tu na początek położę na środek, zaraz to równomiernie rozłożę. Powiem Wam, że ten mus pachnie obłędnie. Próbowałam go sobie troszeczkę i przyznam, że jest też bardzo pyszny. Dobra, myślę, że w miarę równo udało mi się to zrobić. Także dwie pierwsze warstwy mamy za sobą.
Kolejną naszą, kolejną naszą warstwą będzie ta jasna część. Postanowiłam, że na górze będzie miks kakaowej z jasną. Także na nasze jabłka ląduje warstwa ciasta bez kakao. Też starajcie się równomiernie, ale widzicie, żeby to mniej więcej tak wyglądało. Myślę, że jest ok. Odłożę teraz to na bok i przejdziemy do warstwy bezowej. Kochani, w pierwszej części, jak robiliśmy ciasta półkruche, yy, potrzebowaliśmy żółtka, a to są właśnie białka z tych jaj, których użyłam. Także zapomniałam Wam mówić na początku, ale zrobię Wam tam taką przypominajkę. Zaczynam je miksować. Kochani, dodajemy szczyptę soli. Miksowałam je dosłownie kilka, kilka minutek i miksujemy dalej. Jak widać, białka już są ubite. Teraz będę dodawać cukier. Potrzebujemy około dwieście dwadzieścia gramów cukru, ale proszę dodawać to bardzo stopniowo, nie wszystko naraz, żeby białka zachowały tą konsystencję ubitą. Ok, mam trochę większą miskę. Podpięłam też drugie ramię. Kochani, na sam koniec dodajemy około dwóch łyżek skrobi ziemniaczanej. Nasza beza jest gotowa. Przełożymy ją teraz na trzecią warstwę naszego ciasta. No i super wyszła. Starajcie się nie podnosić tej warstwy, która jest pod bezą, i równomiernie. No, mi się troszkę zahaczyło. No i super.
Mm. Surowe jajka są niezdrowe, ale są pyszne. Uwielbiałam kiedyś wyżerać surowe ciasto i kogiel mogiel, jak mi babcia robiła. Dobra. Teraz tak. Mamy jeszcze to jasne ciasto. I tak ładnie sobie przykrywamy naszą bezę. Ok. Teraz ciemny, które nam pozostało. Starajmy się powsadzać tam, gdzie widzimy bezę. Jakby, jakby prześwit, tam, gdzie jeszcze prześwituje z tego jasnego ciasta. No i super, zapomniałam nagrzać piekarnik. <laughs> Ale to nic. Kochani, mamy to. Mamy to. Słuchajcie, ustawiamy piekarnik na sto siedemdziesiąt stopni, góra, dół. Ja nie mam termoobiegu, ale ja zazwyczaj tak piekę, jest super. I te raszki ja sobie od razu zmienię na przedostatnią na dole. Dzięki temu góra naszego ciasta nie spiecze się zbyt szybko. Kochani, ja nie podpiekałam tego, tego dołu, tej pierwszej warstwy, bo po prostu znam swój piekarnik i już nieraz robiłam to pyszne ciasto, więc mówię Wam, góra, dół, sto siedemdziesiąt stopni, na pewno ostatnie resztki, no przedostatnie. Zaraz Wam pokażę, gdzie to wsadziłam. I do nagrzanego piekarnika wstawiamy na około czterdzieści pięć minutek. Oczywiście sprawdzajcie, czy wszystko jest w porządku. O, prawie ta przedostatnia półka, także widzimy się, jak już będzie gotowa.
Kochani, słuchajcie, ciasto jest już gotowe. Niestety w domu są łasuchy, więc nie ograłam, jak je wyciągam. Nie zdążyłam. Tak oto prezentuje się ciasto. Jak widzicie, mamy tu tą ciemną warstwę pierwszą na dole. Pini, pini. Później jest troszkę jab-, jabłecznik, yy, jabłuszka. Ta warstwa z, z, z jabłkami, z jabłkami, tak. Mamy znowu kruszonkę, bezę i kruszonkę na górze. Słuchajcie, ja uwielbiam to ciasto kruche robić. Ja najbardziej lubię używać do tego dżemu porzeczkowego, ponieważ idealnie przegryzają się smaki mm, kwaśno-słodkie. Aczkolwiek tutaj nie mogłam odmówić komuś upieczenia jabłecznika, także mamy jabłecznik. Słuchajcie, ja już tu sobie dziubię. Idealne. Idealne. Kochani, musicie spróbować sobie tego przepisu, bo jest po prostu super. Możecie kupić gotowe jabłka w słoikach do tego przeznaczone, ale spędźcie tak jak ja pół dnia i bądźcie dumni z tego, że zrobiliście od zera sami przepyszny jabłecznik z ciastem kruchym. Zapraszam do kolejnych filmów, a ja idę się rozkoszować moim jabłecznikiem.